Mówisz Barcelona, a myślisz dominacja, trofea i styl, który stał się wzorem dla całego świata. Dziś o drużynie, która w ostatnich latach zdefiniowała kobiecą piłkę. Pogadamy o tym, jak z lokalnego zespołu stały się globalnym symbolem sukcesu. Cześć, tu Weronika Możejko, a to profil, gdzie mówimy wyłącznie o kobiecej piłce. Dziś przenosimy się do Katalonii, żeby sprawdzić, jak powstała drużyna, która zdominowała Europę. Bo choć dziś Barcelona wygrywa wszystko, jeszcze nie tak dawno historia wyglądała zupełnie inaczej. Zaczęło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Osiemnastoletnia Imma Cabecerán przekonała ówczesnego prezesa Barsy, żeby klub stworzył kobiecą drużynę. Warunek? Musiała zebrać chętne zawodniczki. Wysłała ogłoszenie do gazety, przyszło siedemnaście dziewczyn i tak narodziła się żeńska sekcja Barcelony. W tym samym roku zagrały pierwszy mecz na Camp Nou. Jeszcze zanim piłkarze wyszli na murawę, na trybunach sześćdziesiąt tysięcy kibiców. Nie miały wtedy oficjalnych barw klubowych, ale już wtedy czuły, że tworzą coś wielkiego. Przez lata drużyna rozwijała się obok struktur klubu, aż wreszcie w dwa tysiące drugim roku oficjalnie stała się częścią F C Barcelony. Początki nie były łatwe. Spadek z ligi prawie zakończył projekt, ale determinacja i pasja wygrały. Drużyna szybko wróciła do elity, a w sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście zdobyła swoje pierwsze mistrzostwo Hiszpanii. Prawdziwy przełom nastąpił w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy klub przekształcił sekcję kobiet w profesjonalny zespół. To był moment, który wszystko zmienił. Stabilne kontrakty, profesjonalne zaplecze i możliwość skupienia się wyłącznie na futbolu. Od tego zaczęła się nowa era. Dziś, dziesięć lat później, Barcelona to absolutna potęga. dziesięć mistrzostw Hiszpanii, jedenaście Pucharów Królowej i trzy zwycięstwa w Lidze Mistrzyń. Ale liczby to nie wszystko, bo ta drużyna zbudowała coś więcej niż tylko statystyki. Stworzyła styl gry, który zachwyca cały świat. Szybki, techniczny, zespołowy. Od pięciu lat złota piłka trafia wyłącznie do zawodniczek Barcelony. Alexia Putellas zdobyła ją dwa razy, Aitana Bonmati trzy. Obie stały się nie tylko gwiazdami futbolu, ale też symbolem doskonałości. A my mamy swój powód do dumy. Ewa Pajor. Polka, która dołączyła do Blaugrany, błyskawicznie stała się jej ważnym ogniwem. Jej styl, skuteczność i mentalność idealnie pasują do filozofii Barcelony. I nie ma wątpliwości, że jest jednym z filarów drużyny. Bo sukces Barcelony to nie tylko indywidualny geniusz. To drużyna. Zgrana, precyzyjna, konsekwentna. Taka, która potrafi całkowicie zdominować rywalki, ale też inspirować młode dziewczyny na całym świecie. No to teraz pytanie do Was. Czy Barcelona to najlepszy zespół naszych czasów? Czy w tym sezonie znów sięgną po Ligę Mistrzyń? A może ktoś postawi im poprzeczkę jeszcze wyżej?